Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku serii Star Stable od nowa jako Connie Silentwater. No i dzisiaj mamy aż już czterdziesty szósty odcinek z tej serii, to jest naprawdę wow, że to aż tyle. Ale no dobra, wracając, jesteśmy dzisiaj sobie w Moorland, w kuźni. E, z uwagi na to, że stwierdziłam, że fajnie będzie tutaj porobić te zadanka takie, które nam pozostawały, te takie, wiecie, takie niedokończone. I tutaj ostatnio parę odcinków temu robiliśmy podkowy, chcieliśmy zrobić podkowy u Konrada. No i to zadanie było czasowe, więc trzeba było poczekać. Również u Daxtona było czasowe zadanie i też u Marleya było czasowe zadanie. I odnoszę wrażenie, że to wszystko jest tutaj tak, wiecie, Konrad, Marley, Daxton, że to jest mniej więcej y, obok siebie, więc po prostu zrobimy to sobie te zadanka teraz. E, no i co? Mam nadzieję, że uda się to zrobić wszystko w tym jednym odcinku i zapraszam do oglądania. Zaczynamy sobie od zadanek u Konrada. Jezus Maria, ale rymuje, nawet ja tego nawet nie czuję. Dobra, wracamy. Witaj z powrotem, Connie. Pamiętasz, jak wczoraj pracowaliśmy? Dziś zrobimy to jeszcze raz, ale w innej kolejności. Słuchaj i podążaj dokładnie za moimi instrukcjami. Powiem ci, co dalej robić. Proszę, weź mój młotek i kleszcze, przygotuj się do skorzystania z nich. Używaj kleszczy i młotka, by wykonać polecenia Konrada. Bądź ostrożna i słuchaj uważnie. Dobra. O Jezus, muszę szybko siąść. Dobra. Podgrzej żelazo. To muszę użyć tego. Tak, dobra. Dobra, to zrobię to i wam przyspieszę. Wygląda obiecująco. Teraz metal musi odpocząć przez noc, a potem będziemy mogli kontynuować. Ale jest coś, co musimy załatwić od razu. Drewno, które zebrałaś, prawie się skończyło. Posłuchaj, Connie, drzewo zostało wykorzystane bardzo szybko. Potrzebujemy więcej, dużo, dużo więcej. Ogromną ilość pradawnego dębu. Wróć na skraj lasu przy wschodnim brzegu rzeki Srebrnej Pieśni i zbierz tuzin kłód pradawnego dębu. Przynieś tuzin kłód z pradawnego dębu ze wschodniego brzegu rzeki Srebrnej Pieśni. No dobrze, to jedziemy tam i to wam przyspieszę.
Fantastycznie, Connie. Miejmy tylko nadzieję, że nie zużyjemy wszystkiego od razu. Możemy go potrzebować do innych zadań w przyszłości. Ale teraz najważniejsze są twoje podkowy. I znowu mamy zadanie czasowe. Więc teraz sobie pojedziemy do Daxtona i tam dokończymy zadanka. Bo to było z, chyba z Lorettą, która planowała imprezę urodzinową dla Tan. Więc pojedziemy sobie teraz do Daxtona i tam dokończymy to wszystko, bo on miał uszyć coś, nie pamiętam co, <laughs> ale coś miał uszyć. Hej Connie, wreszcie skończyłem i muszę przyznać, że Kowal zrobił naprawdę kawał dobrej roboty z nowymi igłami. Jestem w szoku. Oto zamówienie Loretty, możesz je dla niej wziąć? Wiesz, że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że w trakcie podróży do Moorland zostanę porażony przez piorun. Dzięki, teraz muszę wracać do pracy. Zwróć zamówienie dla Loretty. <laughs> Przerażający człowiek. Dobra, to jedziemy sobie teraz do Loretty. Wow, wyszło całkiem fajnie. Muszę podziękować Justinowi, jak go tylko zobaczę. Miał rację, zachwalając Daxtona. No ale Justin zawsze ją ma, w końcu jest idealny. Dlatego taka dobra z nas para. Zaczęłam myśleć o zaproszeniach podczas swojej nieobecności, Connie. Dlaczego jesteś zaskoczona? Dziwne jest wypisywanie zaproszeń tylko dla dwóch osób? Oczywiście, że nie chodzi tylko o mnie i Tan. Wiesz, zaproszenia mówią same za siebie, jakiej imprezy możesz się spodziewać. Jedna dla nieudaczników, a druga dla Bobcats, lepsza i bardziej stylowa. Byłabym mega zawstydzona, gdybyśmy nie przygotowały odpowiednich zaproszeń. Byłoby to takie nudne. Kumasz, o co chodzi. Szczerze powiedziawszy, ciężko jest być naprawdę cool, niewiele osób to potrafi. Powinnaś być szczęśliwa, że dostałaś szansę, aby mi pomóc. Niewiele ludzi otrzymuje taką szansę od życia. Pomożesz mi rozdzielić wszystkie koperty, aby wyglądały na najbardziej czadowe w historii? Dzięki! Pomóż Loretcie przygotować zaproszenia. Wow, normalnie zaszczyt mnie taki kopnął. No dobra, to przygotowujemy.
Wow, super, Connie! Powinnam cię bardziej doceniać. Są naprawdę super. Zbliżamy się do końca, Connie. Nie mamy za dużo czasu do startu imprezy. Teraz rozdaj te zaproszenia i upewnij się, że powędrują do odpowiednich osób. Nie chcemy mieć jakichś nudziarzy na imprezie. Fuj, to by wszystko zepsuło. Wyobrażasz sobie, że jakieś nerdy zostałyby zaproszone na imprezę i zrujnowały nasze przygotowania? Taty nienawidzi takich osób. Weźmiesz ze sobą zaproszenia i rozdasz je? O, Connie, pamiętaj, żeby wręczyć je tylko fajnym osobom. Rozdziel zaproszenia wśród osób w Moorland. Zwróć uwagę, komu je dajesz. Aha. Ale ona mi powinna powiedzieć, kogo mam zaprosić dokładnie, a nie, że tak weź daj, ale fajnym osobom. No dobra, może akurat znajdziemy kogoś fajnego i dobre osoby zaprosimy. Aha, czekajcie, zadanie nie powiodło się. Stylowe zaproszenia dla osób. Connie, uważasz, że to jest fajna osoba? Celowo próbujesz zniszczyć reputację moją i Tan? Myślałam, że bardziej ci na nas zależy. Ogarnij się, Connie. Teraz musimy przygotować więcej zaproszeń. Ej, ale pani Holdsworth jest, pani Holdsworth jest fajna. Czemu? Ej, ja bym ją chciała na imprezie urodzinowej, no weź. No ale okej, to weźmiemy to zadanie jeszcze raz. Okej, udało nam się zaprosić wszystkie stylowe osoby, więc wracamy do Loretty. Kapitalnie, dzięki za pomoc, co za rewelacyjna współpraca, ty i ja. Czarodziejskie światło. Widziałaś, jakie fantastyczne pochodnie znalazłam? Rozstawisz je na zewnątrz? Dzięki wielkie, z tymi pochodniami będzie naprawdę makabryczna atmosfera. Już zaczynam się bać. Rozłóż pochodnie i porozmawiaj z Lorettą. No dobra, to jeszcze weźmiemy to drugie. Najlepsza dekoracja w historii. Teraz, gdy zaproszenia są rozdane, musimy przygotować się tutaj na przyjęcie. Tak więc nigdy nie może być, nigdy nie można być pewnym. Tak więc, nigdy nie można być pewnym, ale musi to być najlepsza dekoracja ever. Nie ma dekoracji, nie ma imprezy. Szczególnie, że będziemy starali się przestraszyć Tan. Dekoracje są w pudełkach, jak już wspominałem. Byłoby bardzo fajnie, gdybyś mi pomogła ustawić wszystko. Dziękuję bardzo, bądź tylko ostrożna. Niektóre dekoracje są tak straszne, że można przestraszyć się na śmierć. Rozłóż dekorację i porozmawiaj z Lorettą.
Generalnie, jak widać tutaj w niektórych zadaniach są błędy tego typu, że wiecie, że na przykład gadam z Lorettą, a ona używa, używa formy widziałem, a nie widziałam. No ale dobra, to myślę, że da się przeżyć, tak wiecie. Jak ja czytam po prostu tak wiecie z rozbiegu, to po prostu czytam tak jak jest, yy, nie zastanawiając się nad tym, ale myślę, że i tak każdy wie, o co chodzi, więc no. Najlepsza dekoracja w historii. Dzięki bardzo, tak, co myślisz? Najlepsza dekoracja w historii? Dzięki, super, że pomogłaś rozstawić mi światła. Wygląda na to, że muszę przygotować jeszcze jedno zaproszenie. Ale naprawdę, Connie, to jest totalna katastrofa. O nie, co ja zrobiłam? Powiem tylko jedno. Panika! Zapomniałam, że prezent dla Tan znajduje się w stajni. Może się ona pojawić tutaj w każdej chwili, więc nie mam czasu, żeby się wrócić. Jak mogłam zapomnieć prezentu? Jestem okropną przyjaciółką. Mówisz, że weźmiesz prezent? Na pewno? Jak wyczepi... Jak wyczy... Co? Jak wyczepiście z twojej strony. Takie słowo istnieje? Nie wiedziałam, dobra. Teraz na pewno musisz zostać na imprezie, nie ma mowy. Oczywiście, jeśli wrócisz na czas z prezentem. Pojedź do stajni i zabierz prezent dla Tan. Ej, czekajcie, to oni nie chcieli, żebym... O Jezus, a mi czas tu leci, o Boże, o nie. Ej, ale to oni, ona, ona nie chciała mi na tej imprezie? Sorry, ale ja tutaj, ja na tej imprezie to jest must have i jakby, no nie wiem. No ale dobra, lecimy po ten prezent dla Tan, żeby zdążyć. No dobra, zdążyliśmy na czas, tak się rozpędziłam, że aż się nie zatrzymałam. Znalazłaś go? Jesteś najlepsza. W ramach podziękowania musisz zostać na imprezie. A to miałam nie zostawać? Loretta, weź. Nie możesz podjąć tego zadania, będąc w siodle. No dobra, to muszę zsiąść. Wow, sto lat Tan! <laughs> Zostaniesz z nami, Connie? Oczywiście, że zostaniesz. Będzie super. Teraz można po prostu odpocząć i dobrze się bawić. Porozmawiaj z Lorettą. O. No i fajnie. Ej, dlaczego S S O nam nigdy, nam, nam nigdy nie dodało tego tańca? Przecież on jest świetny. Fajny taniec. A nigdy nam takiego nie dodali. Nie rozumiem. <laughs> Aha, i to w sumie... Czemu, czemu ona siedzi na koniu przy stole? Najlepsza impreza w historii. Musisz przyznać, że impreza była epicka. Nie wiem, czy udało mi się zaskoczyć Tan, ale mam nadzieję, że chociaż trochę niespodzianka się udała. Była mega szczęśliwa. Dzięki za twoją pomoc, Connie. Teraz możemy się tylko cieszyć. Albo i nie, musimy posprzątać. Ech. Będziesz taka miła i zostaniesz ze mną, żeby posprzątać? Super, pozbieraj dekoracje i pochodnie, a ja zajmę się resztą. Posprzątaj po imprezie i porozmawiaj z Lorettą. Dziękuję za całą pomoc, Connie. Nie dałabym rady bez ciebie. Jako podziękowanie za twoją pomoc przygotowałam mały prezent dla ciebie. Wydaje mi się, że samo to, że zostałaś na imprezie, powinno być wystarczającą nagrodą, ale mam ten kask jeździecki, którego nie chcę zatrzymywać. Otrzymałam go, kiedy zamówiłam nową parę butów jeździeckich i mam już taki sam w domu. Mam go obok stajni, spotkajmy się tam na miejscu, abym mogła ci wręczyć prezent. Porozmawiaj z Lorettą. Okej. Fajnie, dostanę kask, którego ona już nie potrzebuje, <laughs> ale super. Nie no, dobra. Trzeba się cieszyć, że chociaż coś, nie? <laughs> Lepszy ryc niż nic, jak to się mówi. To jedziemy teraz do stajni Moorland, aby znów porozmawiać z Lorettą. Proszę bardzo. Dzięki za całą pomoc i mam nadzieję, że bawiłaś się na imprezie tak dobrze jak ja. Jeśli chcesz dostać naprawdę super ubrania, możesz kupić je w butiku Bobcat. Zanim zapomnę, porozmawiaj z innymi dziewczynami z Bobcats. Prawdopodobnie... Zanim zapomnę, porozmawiaj z innymi dziewczynami z Bobcats. Prawdopodobnie też potrzebują pomocy. Aha, i tutaj kolejne zadanka nam się pojawiły. Znowu milion zadań nowych. Wiecie co, nie wiem, czy będziemy sobie dokańczać dzisiaj e, te zadanka u Marleya jednak. Chyba jednak zrobimy tutaj to z wyścigiem tutaj u, e, u Sophie. Hej, nigdy nie miałam czasu, żeby się przedstawić, ale widziałam cię na imprezie, Tan. Mam na imię Sofia, a ty jesteś Connie, prawda? Rozmawiałam z Tan i Lorettą, obie zgodziły się, że powinnaś spróbować naszego nowego toru wyścigowego jako podziękowanie za pomoc przy imprezie. Skoro masz ten super kask od Loretty i zostałaś zaproszona na ekskluzywną imprezę, możesz się czuć zaszczycona. Dojedź do mety jak, najszyb- jak najszybciej potrafisz. Okej, to jedziemy.
Wow, jesteś całkiem niezła. Nie tak dobra jak ja, oczywiście. Tak, całkiem nieźle. Po prostu powiedz, jeśli będziesz chciała znów wypróbować tor wyścigowy. Okej, czyli odblokowaliśmy kolejny wyścig. I mamy jeszcze kolejne zadanko u Tan nam się teraz odblokowało. Podrapałaś mnie po pleckach, ja podrapię twoje. Tak się nazywa to zadanie. Dobra, zrobimy je, zrobimy je. E, co tu jest? Hej Connie, dzięki za imprezę. Loretta powiedziała mi, że pomagałaś. Było super. Chociaż czas nie jest najlepszy. Ech. Niedługo mamy zawody przeciwko innemu klubowi i jest dla nas nieprawdopodobnie ważne, że aby wygrać. E, kiedy mówię my, nie mam na myśli ciebie, bez obrazy. Nie chodzi o to, że nie jesteś Bobcat, ale nowicjuszka z ciebie. Ta, wiesz, nie odbieraj tego jakoś personalnie. Jasne, że jesteś Bobcat i że pojawiłaś się na naszej imprezie, ale nadal jesteś amatorką. Plus nie jesteś tak fajna jak ja, kiedy jeździsz. Ej. A ja zawsze myślałam, że Tan jest fajna. I że to Loretta to ta zła. Widzę, że one wszystkie są takie same. Wiesz, naprawdę cię lubię, jesteś miła i takie tam. Jeśli nadal będziesz mi pomagać, być może awansujesz w naszej klubowej hierarchii kiedyś. Może znajdziesz tak wysoko, że staniesz się nawet zawodniczką. <laughs> Wracając do rzeczywistości. Potrzebuję zdjęć z trasy zawodów, w których będziemy się ścigać. Nie twoich zdjęć, rozumiesz? Tak, użyjemy zdjęcia, by sprawdzić tor i dowiedzieć się, które części są najtrudniejsze oraz do których będziemy potrzebować ekstra treningu. Chcesz z tym pomóc? Słodko, dzięki za pomoc. Zrób zdjęcia toru wyścigowego dla Tan. Niemiło, bardzo niemiło. Nie, niemiło. Ja zawsze myślałam, że Tan to jest ta, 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 ta miła, kochana, w ogóle. Sorry, nie, zmieniłam zdanie. Nie lubię już Tan od tego momentu. Jest arogancka i różne tam inne epitety. Ej, w ogóle jakby traktujcie to, co ja tutaj mówię, z dystansem, dobra? Bo, bo ja, ja, ja naprawdę chcę tą serię nagrywać po prostu tak dość na, na zabawnie, żeby też można było się czasem pośmiać z czegoś. Eee, ale no, dobra, to teraz dalej, dalej musimy pofotografować tą y, trasę. Czy to są, czy to są zdjęcia? Idealne! Nie myliłam się całkowicie. Należysz mimo wszystko do Bobcats. Oczywiście, że należę. Czemu nie? <laughs> Dobra, tu mamy jeszcze jedno zadanko z tego, co widzę. W górę rankingu Bobcats. Julia.
Dobra, ja już trochę nagrywam, ale nic się nie stanie, jak jeden odcinek będzie troszeczkę dłuższy. Hej, to ty pomagałaś Loretcie w przygotowaniu imprezy dla Tan? Jeszcze raz, jak masz na imię? Connie? Fajne imię, jestem Julie. Posłuchaj, słyszałam, że pomagasz wielu osobom na wyspie. Czy, mo- czy mogłabyś świadczyć mi ogromną przysługę? Super, w rzeczywistości nie jest to nic wielkiego. Potrzebuję tylko, aby ktoś wyszczotkował konie w stajni Moorland. Super, w rzeczywistości nie jest to nic wielkiego. Potrzebuję tylko, aby ktoś wyszczotkował konie w stajni Moorland. Pójdzie bardzo szybko, nie stresuj się. Dlaczego ja nie mogę? E, e, hello, dlaczego, Jesus? Jesteś ślepa? Nie widzisz, że mam nowe spodnie? Nieważne, mam bardziej ważne rzeczy do zrobienia. Mój tata jest w mieście i obiecał mi całą szafę nowiutkich ubrań z Jorvik City Plaza. Wszystkie moje ubrania są z zeszłego roku. Jak niby mam się tak pokazać wśród ludzi? Muszę także zrobić dzisiaj paznokcie, tak więc zajmiesz się tymi końmi, Connie? Proszę, super słodko, piękna Connie. Dzięki! Wyszczotkuj konie w stajni Moorland, a następnie porozmawiaj z Julie. A, dobra. Już na początku miałam nadzieję, że jest mega miła i to będzie kolejna osóbka, znaczy jakaś osóbka z Bobcats, która będzie miła. Jednak widzę, że one we, że jednak widzę, że one w Bobcats wszystkie są takie same. Takie same, zadufane w sobie. No, <laughs> dobra. Nie było tematu. Och, cudownie. Dziękuję bardzo. Będziemy najlepszymi przyjaciółkami. Ty i ja. Szepnę o tobie kilka dobrych słów dziewczynom, jeśli będziesz dalej pomagać. Szybko awansujesz w Bobcats. Tak. <laughs> Tak. Zobaczę, czy coś tutaj jeszcze się nam pojawiło nowego. Okej, nie ma nic nowego, także kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas oglądając ten film. E, no i co, widzimy się w następnym odcinku i do usłyszenia. Pa!